Siemano wszystkim, co tam u was? Z tej strony Miki. Co tam u was jak leci? O mnie powiem wam, że spoko. Teraz idziemy, w sumie będziemy czekać na Mikołaja. Te, te, tego samego co Wuką robił, więc będzie ogień. Trzymajcie, trzymajcie się do później. No siemano wszystkim, jesteśmy właśnie na polu. Z Mikim w sumie. On robi, ja se, ja se ponagrałem u niego. Jelo. Zajebiście. Patrzcie, kurwa, jakie piękne ujęcia będą na filmiku. Nikt się takich nie spodziewał, takich ujęć. A jeszcze przy takiej pogodzie zajebista, Jezu. Co jeszcze do szczęścia potrzebne? Rolnictwo, piękna pogoda i jechana z tematem. Patrzcie w ogóle jak mi szybko idzie, już ma szybele załadowane. A to w sumie jest, bo wam nie powiedziałem, to w sumie jest e, siano uschnięte z pierwszego, z pierwszego pokosu. Teraz ładnie jeszcze, jak to on powiedział, tam gadałem chwilę z nim, to będą tu jeszcze z trzy kursy, trzy czy dwa, nie pamiętam. Ale będzie jechane grubo. Będzie grubo jechane. Patrzcie, jak zestawik się ładnie prezentuje. Aż się chce robić.
Jemu to już się znudziło tyle siana wozić, to jemu już nudno jest w tej kabinie. A zobaczcie, to jest, tam jest nowa trawa, w zeszłym roku zasiana, w zeszłym roku zasiana, tam jest chyba roczna, świeżynka, już nie wyrasta. To jest kilkuletnia, ale jakoś już dużej różnicy nie ma. Oprócz tego, że jest ładnie taka zielonkawa wyrasta, takie... Patrzcie, kurwa, jaka trawka ładna. Sztos trawa. Sztos trawa. O, już ma jedną warstwę załadowaną prawie. Sorry, że tak nic nie mówię, ale chciałem mieć ujęcie porobione, żeby mieć jeszcze dla was filmik ze, ze zbierania i tak się złożyło, że przez, przez jedną kamerę nie mogę nic mówić, a do drugiej muszę. Ale co poradzicie? No właśnie nic, kurwa, nic się nie poradzi. No to... O! Ładnie się skoczyło. Mamy tak. O, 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 blachę ma wy, ten wykiskany nieźle. Ten sam ciągnik, co był na wódce. Z terenówkę z po prostu sztosem. Więc... I w sumie jest jego główny, głównym ciągnikiem, więc... Innego nie ma, takiego głównego. Ma w sumie, ma w sumie takie malutkie jeszcze ciągniki, takie sześćdziesiąt i Zetora, ale... Ty to, tym to po prostu śmiga jak, jak głupek. Jak głupek. Zarzyna go... Nieźle. O, tyle gości ma tu godzin ma, że... Że grubo. Patrzcie, jakie ładne suche siano. Suchutkie, no, prawie że na wiór, jak słoma.
Się wgramulimy pod przyczepę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Pyk. Pyk. Jedziemy z tematem. Szybko wyjdę stąd, bo tu kurwa nie wiadomo, co się będzie działo. O! Dobra, jest gitara, zobaczcie. Już jest kolejny. <laughs> Nawet nie wiadomo kiedy. Kamerę szybko zabiorę. O, pyk. Pyk, o. Buty mi się rozwiązują. Ale to szczegół. Dobra, do zobaczenia później, jak będziemy wracać. Będę wracał, to, to się odezwę. Szybkiej przerwie. Właśnie z Wiki wracamy.
Witam.
Siemano. Powiem wam, że niedaleko jeszcze. Tam ile mamy kilometrów do, do chaty? Z pięć?
Z pięć kilometrów.
Chwilę, moment jedziemy, więc... Szybko, szybko drogami, jest blisko akurat nasze rejony, więc... Więc gituwa.
Na momencie.
O.
Po równym jedziemy, także...
O.
Także dobrze.
O.
Bliziutko.
W miarę szybko, bo tam chyba jest trzydzieści na godzinę.
No teraz, bo wolniej w sumie, ale tak to tak w granicach czterdziestu jedzie. Się nie rozpędza, bo zakręty tam górka jeszcze.
No. Ciągle co?
W sumie przed górką bym się rozpędził, ale tam jest taki dołek przekopany przez asfalt, że, że no szło wypaść z tego prędzej niż łagodnie przejechać.
Że, że, że wyskoczysz. No lepiej wolniej, a bezpiecznie.
No, czasem może coś się stanie albo co.
Nie wiadomo jeszcze nigdy.
No, tu jest ten dołek taki, kurde.
O. Tu jest.
Załatali to niby, ale to nie jest to.
Ale... Ciągnik, ciągnik, ciągnik to czuć.
No, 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 dokładnie.
Samochody może nie, ale ciągnik to tak.
Żadówka ma co robić.
No.
Ta, pre-, ta presa, co teraz zmieniliśmy, co mamy, to mocniej zbija balon niż poprzednia troszkę.
Wy, wy,
Troszkę twardziejsze są.
wy w sumie zmieniliście na Salutki jakby nowy nowy.
Tak, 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 no. No i jest na haki zabezpieczenia, a tamta była hydraulicznie. Komora zwijająca jest, nie?
Chyba hydraulicznie było lepiej.
Właśnie nie, bo ciągnik bardziej dostawał, hydraulika ciągnika wtedy, bo on musiał trzymać ciśnienie, żeby, żeby się nie otworzyła presa, a tak to zamkniesz, haki trzymają i no, jest lepiej właśnie.
A, żeby nie wypadło. I dupie. O. Już jesteśmy w połowie drogi w sumie.
No. Mniej więcej to mówię, to jest moment, żeby przejechać. Już tyle kilometrów, co najeździłem takim zestawem, czasami jeszcze dwa baloty więcej, bo teraz mamy dwadzieścia dwa w zestawie na dwóch autosankach D czterdzieści siedem i D czterdzieści pięć. Chyba tak była sztywna niewywrotka, chyba była D czterdzieści pięć mi się kojarzy.
Ta przednia jest wywrotka.
Tak, tak. I mamy dorobione takie rogi fajne, że jak wchodzi powiedzmy maksymalnie te dziesięć balotów, mam przyczepę sto dwadzieścia balotów, to wchodzi o cztery więcej, dwa z przodu, dwa z tyłu, czyli czternaście zabieramy.
To oni...
Także
Jak oni mają takie ramiona jeszcze, tak? Mam takie...
tak jak w Dłużycach są z przodu i z tyłu, to tak mamy dorobione.
O, no.
No i cztery więcej, no to w sumie dwa końce i już jedna przyczepa tak bez pasów już jest, nie?
No już, już nie ma.
Na górkę.
Można teoretycznie szybciej jechać.
No, no i szybciej się zwiezie, nie?
No.
Się wydaje, że niby tam powiedzmy dwa baloty, nawet jak bez spinania pasów tam jeździłem. To się wydaje, że tylko dwa baloty, ale to różnica była, tak.
Ale to dwa baloty, za dwa, dwa baloty tutaj, dwa baloty tutaj, masz cztery już.
Tak.
Tak się zbiera po kolei.
Była różnica naprawdę. Można powiedzieć. Ładne pogody u nas są.
No.
Przepaduje. W sumie przepaduje. Ostatnio padało trochę.
Cały, w sumie co dwa dni padało, cały tydzień.
No w sumie ładnie spadło, ponad dwadzieścia litrów spadło deszczu na metr kwadratowy.
Tak. No to ładnie, to wszystkie, wszystkie ładnie zboża namoczyło, więc...
Także bardzo ładnie. Tak. No ale już się sucho znowuż robi.
Ale co poradzisz?
No dokładnie.
Słońce wszystko zbiera, tą wodę całą.
Pan co gnojówkę wywozi.
Za, za, na,
Na, na, na usługach, usługowo w sumie wywozi. I do oczyszczalni, i właśnie ludzi.
no. I na pole.
Tak, tak.
Sobie goście to...
Bardzo miły pan.
Bardzo fajny. Gość, gości do mnie przyjeżdża co roku i zabiera.
Do mnie też przyjeżdża.
A teraz chyba beczkę nową kupił.
Co?
Teraz chyba nową beczkę kupił.
Tak, to co właśnie teraz ciągnął, to jest zeszłoroczna dwuletnia beczka po motku.
No to jest ta nowa, to jest...
No chyba ty...
osiem tysięcy litrów.
Tylną oś chyba skręcam.
Tak, tak, tak. Skrętna tam... E... Co tam jeszcze ma? No, standard.
Tak, tak samo jak...
Szerokie gałdzie, duże, fajne. Na polu lekko idzie.
No nie zapadniesz.
W sumie ten ciągnik ma osiemdziesiąt koni, a radzi sobie bez problemu z nim.
No.
Wiadomo, jak w workach jest lepsze, to w sumie każdy ciągnik ma ciężej, tak?
Wiadomo.
To już wiadomo, że aloty są, są.
Nie uciekły raczej.
Najważniejsze.
Tak nie uciekły. Patrz, lusterki to wszystko widać.
No, specjalnie mam tak ustawione właśnie, żeby widzieć.
Bo ty na przyczepę już tak samo było. Jest, jest widoczne.
Ale że tak maszynę ja sobie tam reguluję, lusterka przestawiam, a na przykład do przetrząsarki dodaję w dół, bardziej żeby widzieć, jak boczne gwiazdy przetrząsają.
Jest.
Do zgrabiarki tak samo daję, żeby widzieć, jak rządek dograbia. Trzeba sobie ułatwiać, a tu jest fajnie, bo są trochę większe te lusterka i o wiele więcej widać, nie?
I są pełne. Prawie takie same jak, jak tirowskie, takie wielkie.
No, właśnie to jest, to jest ten plus. Nie są takie zwykłe, malutkie jak przy sześćdziesiątce. To jest fajne.
No. Dobra, słuchajcie, my już dojeżdżamy. Ja się żegnam z wami, będzie się leciał i po jakiś. Co, co teraz? Tak.
Na razie.